Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jeżdżę po lasach chotomowskich. Będę jechał po trasie rozegranego na wiosnę maratonu MTB, ale jego szczegóły przedstawi głos ze studia. Halo, halo Janku?
Halo, halo Franku, witam cię serdecznie i potwierdzam twoje słowa. Legionowo, Cisowianka, Masovia, MTB Maraton jechał tu 23 maja. My jedziemy po trasie dystansu pół pro, który miał długość 38 km. Wracamy na trasę.
Lasy chotomowskie są też domem przepysznych dróg szutrowych. Tego szumu spod opon mógłbym słuchać cały dzień. Gravel gravelem, ale my tu w lewo. Zaczyna się delikatnym podjazdem. I co? No ja jestem delikatnie skonsternowany. Trasa pokazuje, że powinniśmy jechać tędy. Tu jest gładko, łagodnie. No przyjemna ścieżka. <laughs> Ale ta sama górka ma drugi zjazd. Czemu nie tędy? Wygląda na to, że jednak nie pojadę po trasie maratonu. No i to było fajne.
Na tyle fajne, że zjechałem drugi raz.
Ciu, ciu. Odjazd. Stasiak ładuje po wewnętrznej.
Podszedłem jeszcze raz i jednak wróciłem do trasy.
A my to chyba tędy powinniśmy jechać.
Nie ma chyba sensu pokazywać całej 40-kilometrowej trasy, dlatego wrzucę tylko te najbardziej soczyste sekcje.
No próbuję tu podjechać. Puls słyszę w swoich uszach. No powiedzcie mi tylko, że nie podjeżdżałem tego na marne i że w nagrodę dostanę jakiś fajny zjazd. O, nawet fajnie. Uuu, fajnie. Tam to tam wygląda dosyć ciekawie. Ale my jedziemy tu. Może też szansa na jakiś fajny leśny single track. Ach, nawet siodło opuszczę dla zachęty. Podnoszę. <laughs> Takie historie to ja lubię.
O, dostałem z liścia. No pięknie tam było. Klimat troszeczkę alpejski. Bardzo fajną trasę wyznaczyli na ten maraton. Tu jest dosyć płasko, ale też przyjemny singielek. Tu gdzieś chyba będę musiał zjechać teraz. I muszę się chyba w miarę spieszyć, bo panowie chyba drewno tną.
Tu zupełnie niepotrzebnie zacząłem hamować.
No way. Ja już widzę ten podjazd przede mną. Nie, nie ma takiej tragedii. Myślałem, że jest bardziej piaszczysty. Kurde. Uff. Teraz zjeżdżamy. Chociaż to też chyba nie będzie takie najłatwiejsze.
That makes me wanna scream and shout. You left me hanging down.
Minąłem właśnie najdalej wysunięty na północ kawałek tej trasy, więc teraz zbliżamy się bardziej do południowej części lasu, gdzie, jeśli dobrze pamiętam, są bardzo fajne single.
Single owszem są, ale dementuję. Więcej mięsa jest na północy.
A, trochę szutru dla odpoczynku. To jest jakaś gravelowa mekka. Te drogi tutaj są w fantastycznym stanie. Więc jak macie rower graverowy, <laughs> no to wbijajcie do lasów chotomowskich. I następny piękny szuterek. I tu w prawo, tak? Dobra. Oho. Oho. Nie no, superancko tutaj. Chcę jeszcze raz. Teraz jak będę zjeżdżał, to polecę tutaj górą. To mega fajny zjazd. Idę drugi raz sobie zjadę. Teraz tu chyba bardziej odważnie. Wow! <laughs> To mi się podoba, wąski. Oby więcej takich atrakcji.
Wracając do pytania gravel czy MTB. Ja już dawno wybrałem MTB, ale pozostaję otwarty na nowe doznania. Co do lasów chotomowskich, to cieszę się, że one jeszcze nie zdecydowały. Dzięki temu my, rowerzyści, możemy wziąć zarówno górala, jak i gravela i oba tu będą pasować jak